Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, odpoczynek od polityki, teczek, jednak nie odpoczynek od historii. Historia jest na tyle fascynującą dziedziną, że można bez końca w niej grzebać i bez końca można znajdować bardzo ciekawe sytuacje, opowieści, tajemnice wreszcie. Hmm. Historia dlatego jest fascynująca. Historia to jest coś nieskończonego, gdyż nawet w tej chwili, gdy mówię te słowa, historia się dzieje. To się nigdy nie zakończy. Zawsze będzie można ją studiować i mm, nikt się historii nie nauczy od deski do deski. To tak jak, no chyba że Chuck Norris, który potrafi przeczytać cały internet. Yy, ale do rzeczy. Jak mogłaby się zaczynać ta historia, którą chcę wam dzisiaj opowiedzieć? Sięgnę tutaj do cytatu z Mistrza Słowa Michała Bułhakowa, konkretnie z Mistrza i Małgorzaty. Nie przerażajcie się, będzie krótko, ale tak właśnie mogła zaczynać się ta historia, o której wam chcę opowiedzieć. W białym płaszczu z podbiciem koloru krwawnika, posuwistym krokiem kawalerzysty, wczesnym rankiem, i tutaj kończy się cytat z Bułhakowa, dziewiątego czerwca pięćdziesiątego piątego roku przed naszą erą, Marek Licyniusz Krassus stanął naprzeciwko swoich legionów. Marek Licyniusz Krassus był członkiem takiego swoistego triumwiratu. Juliusz Cezar i Pompejusz Wielki wraz z nim tworzyli taką grupę trzymającą władzę, która trzęsła ówczesnym Rzymem. W pięćdziesiątym szóstym roku przed naszą erą Marek Krassus wyruszył do Syrii wraz z towarzyszącymi mu legionami, by objąć tam stanowisko namiestnika, namiestnika Rzymu w Syrii. Był człowiekiem doświadczonym, był dowódcą doświadczonym. Wcześniej wsławił się tym, między innymi, że jego wojska pod jego dowództwem zławi-, zdławiły krwawo, ale skutecznie powstanie niewolników pod dowództwem Spar- e, sławnego Spartakusa. Czytaliście o tym w lekturach szkolnych, jeżeli nie, to warto sobie poczytać.
Historia Spartakusa jest również historią fascynującą i prawdziwą. To rzeczywiście miało miejsce, to nie są mity i legendy. Marek Krassus pragnął chwały, zwycięstw, pragnął wreszcie bogactwa. No i można powiedzieć, że to doprowadziło go do tragedii. W pięćdziesiątym trzecim roku przed naszą erą, mniej więcej półtora roku po tym, kiedy wyruszył w kierunku Syrii, kiedy już w tej rzymskiej prowincji zaczął wprowadzać swoje porządki, pozazdrościł bogactw sąsiadom. Wówczas na terenach dzisiejszego Iranu, części Iraku, rządziło, trwało królestwo Partów. Znakomici wojownicy, wyposażeni znakomicie, słynący przede wszystkim ze swojej ciężkiej, opancerzonej kawalerii oraz oddziałów konnych łuczników, mm, trzymali w garści ziemię w dorzeczu Tygrysu, Tygrysa i Eufratu oraz ziemię leżące na wschód od tego rejonu, czyli mówię dzisiejszy Iran. Partia, Partiaci byli, Partowie, jak to tam woli mówić, byli mm, bardzo bogaci. Dlaczego byli bogaci? Otóż ich państwo, ich królestwo leżało na mm, jedwabnym szlaku. Wszystko, cały handel płynący z Rzymu, z północnej Afryki do Indii przechodził przez ich ziemię. Dzięki temu czerpali z tego straszliwe korzyści. Markowi Krassusowi mm, zachciało się sięgnąć po bogactwa Partów. Do miejsca swojego przeznaczenia, do Syrii, przybył w towarzystwie pełnych siedmiu legionów rzymskich. Siedem legionów rzymskich, do których potem dołączyło jeszcze kilka tysięcy jazdy pod dowództwem jego syna, łącznie stanowiło siłę około czterdziestu tysięcy żołnierzy, doskonałych, zaprawionych w bojach żołnierzy. W skład jego legionów wchodziły legiony z Galii, czyli dzisiejszej Francji, legiony z Hiszpanii, Russella Crowe'a tam nie było podobno. Generalnie potężne siły wyszkolonej, karnej armii.
Mając taką potęgę do dyspozycji, Marek Licyniusz Krassus ruszył na Partów. Nie będę tutaj mówił o całej kampanii, bo nie to jest sednem opowieści. Hmm. Powiem tylko, że do najbardziej znaczącego punktu, który stworzył całą tą opowieść, doszło w czasie bitwy pod Karai. Karai, opisywany w Biblii jako Haran, miasto w południowo-wschodniej Turcji, stało się mm, miejscem, w którym dokonał się los Marka Krassusa, a w którym zaczęło się, zaczęła się tajemnica, o której sobie porozmawiamy. Tam, pod Karai, w pięćdziesiątym trzecim roku naszej ery stanęły naprzeciwko siebie wojska Krassusa i wojska Partów. Partów było niewielu, oddziały Partów, Królestwa Partii, które tam się pojawiły, miały za zadanie przeprowadzić rozpoznanie sił rzymskich. Wysłano parlamentariuszy do Krassusa zaniepokojonych obecnością wojsk rzymskich na ich prowincji. Król Partów wiedział, że Rzym nie toczy aktualnie z nimi wojny i wyprawa Krassusa jest prawie że wyprawą, można powiedzieć, prywatną, <laughs> zorganizowaną bez wiedzy pozostałej dwójki triumfiratu. Liczyli na to, że Krassus wycofa swoje wojska, jednak on, pewny, butny siebie, ruszył dalej. Tam właśnie pod Karai dowódca armii Partów, Eran Surenas, stanął naprzeciwko armii rzymskiej z niewielką, można powiedzieć, z garstką wojowników. Naprzeciwko trzydziestu dziewięciu tysięcy legionistów, w tym czterech tysięcy jazdy, stanęło zaledwie dziesięć tysięcy partyjskich żołnierzy. dziesięć tysięcy żołnierzy, dziewięć tysięcy opancerzonych łuczników konnych oraz tysiąc katafraktów. Kto to był katafrakt? Katafrakt, e, znany na pewno ludziom, którzy grają w serię Total War, Rome Total War w szczególności, to był ciężki, pancerny jeździec. Na opancerzonym koniu, opancerzony w zbroję, w kolczugę, jak na tamte czasy bardzo nowocześnie wyposażony. Jazda ta służyła do przełamywania szyków wroga, piechoty wroga, do rozbijania i miażdżenia piechoty i jazdy, lżejszej jazdy wroga.
Stosunek sił cztery do jednego wydawał się przesądzać sprawę, jednakże Partowie mieli przewagę. Rzymianie nie dysponowali praktycznie bronią dalekiego zasięgu, jeżeli już to w niewielkich ilościach. Posuwali się w kierunku partyjskich oddziałów w szyku zwanym testudo, czyli żółw. Tutaj postaram się Wam pokazać, jak to wygląda. Ten szyk pod Karai, ten testudo, który stworzyły rzymskie oddziały, był potężny. Jeden bok tego kwadratu tworzył aż dwanaście kohort. dwanaście kohort. Kohorta, słuchajcie, dla tych, co nie wiedzą, składała się z sześciu centurii. Sześciu centurii, czyli w jednej centurii było około stu piechurów dowodzonych przez centuriona, stąd nazwa. Sześć centurii, około sześciuset żołnierzy. Czyli jedna kohorta była takim odpowiednikiem mniej więcej dzisiejszego batalionu liniowego. Bok jednego takiego testudo, tego testudo właściwie, ta cała armia złożyła się w to testudo, to było dwanaście kohort. dwanaście kohort. Wyobraźcie sobie, jaka to była potężna, jaki to był potężny szyk bojowy. Posuwali się w kierunku partyjskich wojowników. Partowie początkowo chcieli zaatakować szyki rzymskie za pomocą tej swojej ciężkiej, wspomnianej przeze mnie jazdy. Jednak dowódca Partów stwierdził, że to nie ma sensu, że ich jazda rozbije się o mur tarcz, nie osiągnie tego miażdżącego w skutkach, nie osiągnie tych miażdżących skutków, nie zniszczy tej wspaniale wyposażonej i wyszkolonej ciężkiej piechoty w bezpośrednim starciu. Wówczas partyjski dowódca rzucił do akcji dziewięć tysięcy opancerzonych łuczników konnych. Oni to, pozostając cały czas w ruchu, rozpoczęli ostrzał rzymskich wojsk. Cóż osłony starczy? Cóż yy, znakomite wyszkolenie piechurów, kiedy nie mogli dosięgnąć wroga. W wyniku manewru taktycznego Partów rzymskie wojska i tak zajęły już złe pozycje, zostali wyciągnięci na teren pustynny. Zaczęło, zaczęło prażyć słońce, zaczął się upał. Żołnierze, legioniści mieli po pewnym czasie, po trwającym wciąż i wciąż i wciąż ostrzale łuczników, mieli problemy z przemieszczaniem się sprawnym. Mieli problemy z utrzymaniem tarcz. Rzymski żółw nie miał szans z tą kawalerią strzelającą cały czas z łuków. Rzymski żółw nie miał szans wejść do walki właściwie. Dowódcy Marka Krassusa mm, zaczęli Naciskać na niego, by podjął się negocjacji z atakującymi Partami. Doszło do chwilowego zawieszenia broni. Marek Krassus wraz ze swoimi najbliższymi dowódcami i doradcami pojechał pertraktować z dowództwem Partów. Jednakże Partowie stwierdzili, że na negocjacje jest już za późno. Marek Krassus został zgładzony, zamordowany. Zgładzony został jego syn, który przybył tam z, z oddziałami wsparcia parę tygodni wcześniej. Zostali zgładzeni najwyżsi dowódcy. Wówczas rzymskie wojska ogarnęła panika i rozpoczęła się rzeźnia. Około dwudziestu tysięcy żołnierzy rzymskich zginęło pod Karai, a kilkanaście tysięcy z nich dostało się do niewoli. Dostało się do partyjskiej niewoli. Po bitwie niedobitki legionów ruszyły do Rzymu. Raptem kilka, kilkuset żołnierzy dotarło do stacjonujących na rzymskich prowincjach jednostek i przekazało informację o tym, co się stało. Jeńcy według rzymskiego historyka Pliniusza Starszego zostali przeniesieni przez króla Partów Orodesa na wschód Partii, na wschód kraju, by bronić wschodnich rubieży kraju jako żołnierze niewolnicy. trzydzieści lat po tych wydarzeniach, mniej więcej trzydzieści lat po tych wydarzeniach, w dwudziestym roku przed naszą erą, cesarz rzymski Oktawian August zbliżył się z wielką armią ponownie do granic Partów. Partowie nie chcieli wojny. No, ktoś, kto jest bogaty, ktoś, kto <clears throat> ma wszystko, nie potrzebuje wojny. Wojna jest po to, żeby osiągnąć jakieś korzyści. Oni byli na takim, w takim terenie, w takim rejonie, że ich interesował handel, nie wojna. By uniknąć wojny w ramach mm, takiej zgody, w ramach pokazania, że nie chcą walki, ale również w ramach przestrogi, Oktawianowi Augustowi przekazali siedem rzymskich orłów legionowych zdobytych w bitwie pod Karai i zwrócili też wolność starym już, przypominam, że to było trzydzieści lat później, części starych jeńców, starych rzymskich legionistów.
E, brakowało jednakże jeszcze wielu tysięcy, kilku tysięcy legionistów, którzy zostali pojmani w bitwie. Co się właściwie tak z nimi stało? Tysiąc, około tysiąc dziewięćset lat po bitwie pod Carrhae, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku mm, brytyjski historyk z Oksfordu Homer Dabbs roztoczył ciekawą wizję, co z tymi legionistami mogło się stać. Otóż, bazując na starochińskich przekazach, starał się opowiedzieć historię o tym, że legioniści, te kilka tysięcy legionistów, którzy nie trafili z powrotem do Rzymu po wizycie Oktawiana Augusta u partii, u Partiatów, że ci legioniści w jakiś sposób przedostali się do Chin. Historia mm, opisana w chińskich starych kronikach wskazywała, że duża część, że spora grupa kilkuset legionistów rzymskich została wzięta do niewoli przez chińskie wojska w czasie wojen z Hunami. Otóż według przekazów chińskich starych historyków w trzydziestym szóstym roku przed naszą erą, czyli no, niecałe dwadzieścia lat po wojnie, po, po bitwie w tej, w której legiony Marka Krassusa zostały rozbite, dwaj chińscy cesarscy wodzowie, Gan Yanshou i Cheng Tang, dowodzili w zachodnich regionach Chin kampanią przeciwko Hunom. Tam, w pobliżu miasta Xinxi, obecnie jest to Dżambuł w południowym Kazachstanie, chińskie wojska spotkały się z niesamowitą, nigdy nie widzianą wcześniej taktyką hun, oddziałów hun, Hunów. Otóż miasto to przede wszystkim było ufortyfikowane na sposób, którego nikt wcześniej nigdy nie widział. Ufortyfikowane palisadami, wieżami, ostrokołami. E, sposób, który według opisów chińskich, z chińskich kronik wskazywał na fortyfikację w stylu rzymskim. Co więcej, kiedy doszło do bitwy, oddziały Hunów stosowały dziwną taktykę. Posiadali duże tarcze, formowali oddziały na wzór żółwia. Wyobrażacie to sobie? Chińczycy atakują Hunów, a nagle od strony Hunów pada Testudo!
No coś niesamowitego. W bitwie pod Zinzi Hunowie przegrali. Armia cesarza dynastii Han, chińskiego cesarza, wzięła około półtora tysiąca jeńców, wśród których według chińskich kronik znalazło się stu czterdziestu pięciu żołnierzy o europejskim wyglądzie, wyposażonych w zbroje rzymskie. Byli to żyjący jeszcze uczestnicy bitwy pod Karai. Co zrobili Chińczycy z tymi ciekawymi ludźmi? Zobaczyli, że to, czego owi legioniści nauczyli hmm, Hunów, było dość skuteczne w walce. Taktyka była ciekawa. Inżynieryjne zagadnienia dotyczące budowania umocnień również były ciekawe. Chińczycy też sroce spod ogona nie wypadli. Cesarz rozkazał mm, osiedlić tych pojmanych Rzymian w okręgu Fanmu i specjalnie dla nich rozkazał zbudować osadę. Osadę o nazwie Likian. Według języka chińskiego, ówczesnej odmiany chińskiego, Likian można było tłumaczyć jako legion. Co do tego historycy się spierają. Według innych historyków nazwa Likian w tamtych czasach chińskich oznaczała po prostu Rzym. Według profesora wspomnianego przeze mnie z Oksfordu, Homera Dubsa, Likian to obecnie wioska Zelaizai. Obecnie wioska, która istnieje w Chinach. Rzymscy żołnierze, którzy zostali tam osiedleni, wiadomo, po pewnym, po pewnym czasie wrośli już w tę kulturę. Trzeba pamiętać, kiedy zostali, kiedy byli pojmani jako jeńcy, prawdopodobnie byli w wieku około od dwudziestu do trzydziestu lat jako żołnierze. To te wydarzenia miały miejsce dwadzieścia lat po bitwie pod Karaj, czyli byli w kwiecie wieku, można powiedzieć. Mogli jeszcze mm, trochę pożyć na terenie i zostawić po sobie jakiś ślad. Bez wątpienia mm, wrośli w miejscowe społeczeństwo, żenili się z chińskimi kobietami, płodzili dzieci. Czy zostały po nich jakieś ślady, czy są w ogóle jakieś dowody na potwierdzenie tej historii pana Homera Dubsa? No w tamtych latach, kiedy ten historyk zajmował się tymi sprawami, ciężko było cokolwiek zbadać. Przypominam, że to były wtedy maoistyczne Chiny yy, i Chińczycy wtedy, można powiedzieć, byli wierni tak zwanej idei takiego chińskiego nacjonalizmu. Wszystko było chińskie, wszystko co zachodnie było złe, wszystko było dobre, co komunistyczne. Nie było szansy, żeby wówczas coś zbadać. Jednakże no, prawdziwych, twardych, fizycznych dowodów na to, że ci Rzymianie tam żyli i tam dokonali swojego żywota, nie ma. Ale są troszeczkę, można powiedzieć, znaleziono pewne archeologiczne poszlaki. Otóż archeolodzy chińscy w pobliżu wspomnianej wioski Zelajzaj odkryli mapę, słuchajcie, z dziewiątego roku przed naszą erą, czyli jeszcze więcej lat, to już prawie, prawie pięćdziesiąt lat po tych wydarzeniach pod bitwą o Karaj, znaleźli mapę z dziewiątego roku przed naszą erą, na której widnieje słowo Likian. Znaleźli ceramikę z tamtych czasów, w których według przekazów historycznych zostali tamci Rzymianie gdzieś umieszczeni. Znaleźli rzymskie monety oraz medal z brązu oznaczający po chińsku nazwę jeniec. Wydaje się, dla niektórych mogłoby się wydawać, że hmm, rzymska moneta robi sprawę. No, byli tam Rzymianie. No, akurat z rzymskimi monetami jest tak, że rzymskie monety można znaleźć praktycznie na całym świecie. W Polsce rzymskie monety, tyle rzymskich monet się znajduje, że są nawet niewiele warte. Oczywiście zależy też z jakiego okresu Cesarstwa Rzymskiego. A rzymskie monety znajdowano i znajduje się nawet w Wietnamie. Tak daleko podróżowali kupcy, którzy handlowali. Kupcy rzymscy, greccy, którzy jeździli tam i próbowali handlować z Dalekim Wschodem. To nie jest jeszcze twardy dowód, no ale już jakieś tam rzeczy są. Znaleziono jeszcze w okolicach tego miasteczka, w tej wioski, ślady po umocnieniach, które mogły wskazywać na to, że były to umocnienia typu rzymskiego. Trudno było zbadać wszystko, gdyż od bez mała dwóch tysięcy lat okoliczni wieśniacy rozkopywali wały ziemne, które były zrobione z dość dobrej jakości gliny. Rozkopywali te wały ziemne właśnie po to, żeby wykorzystywać glinę, z której były zbudowane, do swoich jakichś tam celów. Nie można było ogarnąć całości, jak to wszystko wyglądało. Odsłonięto również groby i wśród tych grobów znaleziono grób, jak na Chiny można powiedzieć, olbrzyma, mającego ponad metr osiemdziesiąt wzrostu człowieka, z pewnymi cechami tego jego szkieletu, wskazującymi na to, że prawdopodobnie jest to człowiek pochodzący z Europy. Antropologowie spierają się do tej pory, czy, czy mógł być to po prostu wysoki Chińczyk, czy człowiek europejski. Stan uzębienia jednakowoż nie zgadzał się z, z tym, co znajdowali u, w grobach tubylców, tamtejszych Chińczyków, którzy w tamtym czasie zmarli. Stan uzębienia wskazywał na zupełnie inną dietę, jaką miał ten człowiek do trzydziestego mniej więcej roku swojego życia. Bardzo ciekawa sprawa. No, czy to był rzymski legionista, czy zabłąkany gdzieś tam kupiec z jakiejś karawany, czy tego typu rzeczy. Trudno powiedzieć. Jakie są jeszcze, jakie fakty mogą przemawiać na tą, na tą okoliczność, że Rzymianie w tamtym miejscu przebywali jakiś czas, rzymscy legioniści? Otóż e, przede wszystkim ludzie. No, geny musiały gdzieś zostać, prawda? Miłość nie wybiera. E, to byli faceci, musieli też, że tak powiem, e, nie mogli dusić w sobie swojej pragnie, swojego pragnienia miłości. I na pewno z Chinkami, krótko mówiąc, uprawiali seks. W tej chwili, w tej miejscowości, we wsi, w tej wsi Zalaizai, w prowincji Gansu, mm, mieszka mnóstwo ludzi, których wygląd świadczy o tym, że posiadają w sobie geny europejskie. Rodzą się dzieci z blond włosami, rodzą się dzieci z zielonymi, niebieskimi oczami. Tutaj podczas gdy to mówię, no na przykład widzicie zdjęcie pana Sung Guoronga, który jest, można powiedzieć, miejscową gwiazdą, bo jest bardzo wysoki, ma metr osiemdziesiąt dwa, ma orli garbaty nos, jasne włosy, niebieskie oczy, no wygląda generalnie prawie jak, że, prawie jak Europejczyk. W tamtej wiosce mieszkańców o tych cechach wyglądu jest mnóstwo. W ostatnich latach naukowcy postanowili przebadać mieszkańców tej wioski, przebadać ich genom. Okazało się, że czterdzieści sześć procent mieszkańców wsi ma sekwencje genetyczne takie same jak, jak Europejczycy. Czy to jest bezsprzeczny dowód? No, właśnie nie do końca jeszcze. Armię dynastii, tej chińskiej dynastii Han, która według przekazów miała wziąć do niewoli rzymskich legionistów, toczyły walkę z Hunami. W skład wojsk Hunów wchodziło bardzo dużo ludzi, mieszkańców na przykład z Kaukazu. Bardzo dużo ludzi pochodzących z już tych takich zbliżonych do Europy części Azji, dzisiejszej Rosji. Tam wśród tych ludzi również można było znaleźć ludzi o niebieskich oczach, blond włosach, posiadających cechy rasy kaukaskiej właśnie, stąd nazwa rasa kaukaska, taka tak jak nasza rasa. Czy rzeczywiście nie mogli oni również zostawić tutaj śladu genetycznego w postaci tych ludzi, którzy teraz w tej wiosce żyją, Zalajzaj? No mogli. Problem polega na tym, że w tej wiosce procent ludzi posiadających cechy europejskie jest bardzo duży. Bardzo duży w stosunku do innych miejsc w Chinach. Przedsiębiorczy Chińczycy wykorzystali tę sytuację. W wiosce Do wioski przyjeżdżają dziennikarze, robią wywiady. W stolicy prowincji postawiono pomnik, który przedstawia ówczesnego cesarza dynastii Han. Obok niego kobietę w muzułmańskim stroju po jednej stronie, a po drugiej stronie żołnierza, który ma być przedstawieniem legionisty. Mieszkańcy wsi Zelajzaj są przekonani, że pochodzą od legionistów, od rzymskich legionistów. A odby- odbywają się często festyny, które mają nawiązywać do tych przekazów i legend. Bardzo ciekawa sprawa. No, gdzieś ci żołnierze muszą być. Gdzieś ci żołnierze, no przecież nie wyparowali. Gdzieś musieli się, yy, ich życie musiało gdzieś się jeszcze toczyć przez jakiś czas, musieli gdzieś, gdzieś skończyć. Wszystko się tutaj układa w ładną całość, no jednak pamiętajmy o tym, że od tamtej pory minęło już ponad dwa tysiące lat. Ponad dwa tysiące lat. Ciężko jest to, na pewno będzie to wszystko zbadać. Nie wiadomo, czy kiedykolwiek dowiemy się prawdy, jak to wszystko wyglądało. W każdym razie, mm, żądza złota Marka Krassusa doprowadziła do tego, że prawdopodobnie doprowadziła do tego, że Sung Guarong z wioski Zelanzai w Chinach, żyjący sobie teraz w dwudziestym pierwszym wieku, kosi kasę za to, że przyjeżdżają do niego reporterzy, robią mu zdjęcia jako potomkowi rzymskich legionistów. Wszystko dzięki Markowi Krassusowi, miłośnikowi złota. Trzymajcie się, na razie, cześć.